Jego przeciwnik pochodzi z Będzina. To bokser mający w swym dorobku 50 walk zawodowych, 26 lat doświadczenia. Trenował w Anglii od 2005 roku w klubie Jim Evans u Gypsy George'a Carmena razem z Billy Joe Saundersem. Posiada brązowy pas BJJ. Swoją przygodę z grapplingiem rozpoczynał u Przemka Mysiali w London Shoot Fighters. Obecnie trenuje pod okiem Macieja Poloka i Rafała Palickiego, a jest nim
Michał Bańbuła!
Siemanko! Sobota rano. To idziemy wcześniej, wczesny poranek, 10:30. Jadę na bazę. Przyjechał pierwszy Zeniu, jak zawsze. Wystukał wszystkich jakieś 14 godzin. Mówię, Zenek, co tak ci wolno dzisiaj szło, że tylko jesteś 14 godzin przed resztą. A on mówi, że bardzo był śpiący, poszedł spać i jeszcze sobie dokręcił dziewiąteczkę, dopiero ruszył. Ja mówię, no to dobra, niech ci będzie, Zenek. Także Zenek jak zwykle przyjechał pierwszy. Zanim przyjechał Gliwice, Ślązak i Foto jedzie. No a Sztokholm był wcześniej, bo zrobił krótkie kółko. Jadę na... Jest mój kumpel. Co jest, przyjacielu mały? No, wszystko dobrze? Wszystko dobrze, przyjacielu? Jadę na bazę, bo już tam są chłopaki, nie wszyscy. Zenek lawetę do serwisu, Ślązak lawetę do serwisu, Sztokholm go wziął. Co jest, mój cycusiu, ty, no? Jeszcze mam cię trochę smerać, tak? <laughs> No i jadę porozliczać się. Ślązaka laweta na serwisie. Właśnie mi dzwonił, że jeszcze klocki przód i tył. Ale ogarnę już to sam. Olej w skrzyni i coś tam jeszcze, także pięknie. Co kumplu, no. I poza tym Zenka laweta, olej, klocki, coś tam jeszcze, ale kurde, mam nadzieję, że niedużo. Także na pewno, na szybko licząc, myślę, z piątkę wyjdzie. Proszę, ciężko. Siema, Zeniu, gdzie to reszta towarzystwa? Widziałeś kogoś?
Ty, no właśnie patrzę na GPS-ie są, kurwa.
Dosłownie 10 sekund temu były.
Czekaj, dzwonię, gdzie oni są.
To nie wiem.
Zenek! Zenek! Jadę na... bo oni są chyba na tym, na mojej. Zaraz tu, oni są chyba na mojej, to zaraz podjadę. Kawę chcesz? Kawę? Kawę? Dobra. Co jest, kumplu? Co jest, gościu? Chyba my nie zauważyliśmy ich, wiesz? Chyba gdzieś tu się schowali, chłopie. Myją samochód chyba. Tak. Są, są, są. Niezły zło. Koleżko, 400 za wypożyczenie, 450 za wypożyczenie lawety. Gdzie jedziesz?
Do Darka to robić. I tego zostawić już na
Ale co? Aha, to robić, tak dajesz z nim?
Bo jutro jest wolny. Znaczy jutro jest zajęty, wiesz?
Aha, aha. No dobra, Zenek też tam do niego pojedzie. Ślązak co robi? Pojechał już? A, robi sobie przyczepkę, ogarnia sobie. No dobra. Zenek! Dobra, pojechał. Zenek, to ja lecę tam do tego, dobra? Jadę po kawę i przyjadę. Co, kumplu? W porządalu, przyjacielu mój mały? W porządalu, gościu? Patrzcie, jak się ciapek śpi, gość. Dobrze, kumplu, w porządalu wszystko? Tak? Grill się pali. Chłopaki, tak tu macie cykać, grill ma się palić, jak przyjeżdżam, kurwa. Zeniu jedzie dopiero? Zenek! No, no. Kurwa, to jest gruba impreza, widzę. Po robocie, kurwa. Ty, no i co z tym, Ślązak? I co z tym? Co z tą przyczepą?
Dzwonił po Sztokholma, kurna, ale przyjechaliście, kurna.
No to ten niech ci podbije zaraz, nie? Gliwice, kurwa, nie? No dobra, leca, kurwa, na łączach, nie?
Jadę do domu. Po robocie na dziś. Doszły mi do wymiany wtryski w starej lawecie. Widział to z miesiąc temu Sztokholm. Podjechał do pana Spodenki, zwanego również wymieniaczem części, no ale że on się nie zna na mechanice, to tego nie wyczuł. I mówi, co on pierdoli. Nie zna się, chłopie, nie ma tam, jest wszystko ok. Teraz się pytam, jest tu coś jeszcze do roboty? No, mówi wtryski. Ja mówię, jak wtryski, przecież były dobre. Co ty, zjebane są, już od dawna słychać. Taki mechanik coś jak i ze mnie kierowca lawety. Tylko do przodu. Jestem na Iveco. Trzy koła serwisik, bo jeszcze olej w skrzyni. Wziąłem ze sobą swojego kurwa asa transportu Sztokholma. Sztokholm, wziąłem cię, bo mówię, bo ja na lawetę nie wiadę. Zapal se. Ty... Jedziemy coś zjeść jeszcze? Głodny? Dobra, idę im zapłacić sobie. Serwis zrobiony. Nowa laweta. Nowa laweta ma już 200 tysięcy najechane. Fajnie to brzmi, co? Nowa laweta. Ile przejechane? 200, kurwa. Kupujesz samochód, ma przejechane 120, mówisz, o kurde, ale ma najechane. A tutaj nowa laweta 200, o fajnie. To jest ta najnowsza. Masakra. Myślę, żeby jeszcze... To Sztokholm jest. Kurde, wziąłem go, myślałem, że to jest tu, a jego nie widać. Gdzie on jest, kurwa? Sztokholm! Ty, gdzie on ma tu? Ale ja. Chyba że już wyjechał, a jest tu. Co ja przyłączyłem jakiś. Ty, ale stanęła, nie? Kawę pijemy? To dawaj, tylko nie na Orlenie, bo tam kasują dla Jurka, wiesz, a aż taki hojny nie jestem. Dawaj. Disco radio sobie przyłączyłem, nieźle.
Kurde. Gdzie on jest, ten kurde Sztokholm? Fajny interes, panowie, tylko właśnie dałem trójkę na serwis, trójkę już mam za części, kolejne to jest 6 i pewnie z 1000 mechanikowi. To jest 7. Fajnie, cieszę się. Siódemeczka poszła w weekend. A gdzie reszta? Ciężki interes, jakby ktoś chciał wejść w transport, nie, to wam powiem szczerze, nie polecam. Jest dużo... Aha, co ja włączyłem limit, mówię, ty, co mi tak samochód idzie? Powiem wam szczerze, jest dużo lepszych biznesów chyba, w które można wejść, wiecie? Bo koszty mnie rozwalają w tym interesie. Jeszcze ci się laweta, jak ci naprawi, jak nie naprawi, to jest lipa, bo ci nie naprawi. Jeszcze trana traci, że klient się złości albo odwoła transport w ogóle. Już to przerabiałem akurat. Nie mam z tym takich problemów, bo już mam tam tych klientów stałych, nie rozumieją, ale na początku jeszcze były różne fochy, nie? Także jest fajnie. Myślę, czy nie dokładam do tego interesu, powiem wam tak. Myślę, czy nie dokładam, kurwa. Tu kierowca coś spieprzy, tu się coś spieprzy po drodze. Plus jakieś awarie. Coś wypadnie, coś się przełoży. <clears throat> Lipa, jeszcze muszę dzisiaj dwie lawety nie, dwie, tak, dwie muszę odebrać. No dobra, i Ślązaka i Zenkową. Ślązak ma wolne, pojedzie za niego Gdańsk, bo Gdańsk tam jest delikatny, to dam mu tego automata. Nowy chłopak przychodzi na kółko próbne, jak będzie ok, to jeździłby za miesiąc, by zaczął. To już go wejdę, bo może się przyda. Znaczy no na pewno się przyda. Ale już go wezmę, niech chłopak przejedzie, się przetestuje. A za tydzień już mogę jechać chyba. Bo na tej jednej karcie niestety parę błędów mi wyskoczyło. Jakieś tam może tak do 7 godzin przekroczyłem czas. I wolałbym nie mieć kontroli na tej karcie, a nową mam aktywną od końca miesiąca. 31. To już pojadę po 31. Może skoczę gdzieś w kółko.
Jak któryś z chłopaków będzie wolny, to skoczę. Chyba. Co, kumpel? Co, mój przyjacielu mały? Co? Niedziela jest. Niedziela! Byłem po kawkę z rana. 11:50. I jadę odebrać to może nie, ale jadę zapłacić za dwie lawety. W jednej zmieniał mi kurwa klocki, łożysko, tarcze, olej. Kurczę, w drugiej, aha, w druga to była Ślązaka, klocki przód i tył. I jeszcze trzecią miałem na serwisie. I tam normalny serwis. No nie, to samo miałem co Ślązaka, to już wam mówiłem. Kurwa, kurwa, ale kupę kasy, powiem wam szczerze, że ten biznes mnie dobija, kurde. Teraz już wiem dlaczego jak macie, ktoś ma dwie lawety, trzy jeździ samochodem, dlatego jeździ, bo brak kasy jest z tego interesu. Koszty mnie zabijają. Myślę się przebranżowić na coś, ale nie wiem na co. Nie wiem, powiem wam tak, czy bym nie lepiej żył ze spedycji samej i bym wtedy nie miał w ogóle samochodów i bym miał tylko spedycję, bo na bazie tych klientów, których mam, na przykład teraz dałem 4 samochody tam, 4 samochody chłopakom dałem, jeden wziął 2, drugi wziął 2, na każdym przyciąłem po 5 dyszek, czyli mam 200 euro, nie wychodzę z domu. A sam mam do przewiezienia na tą chwilę, mam chyba 4 powroty na razie, a tak to mam samochody na przerzuty, no to mam ze 42 samochody. To wam powiem, że jak na każdym przyciął 5 dyszek, to chyba bym więcej zarobił na tym, tylko mieć dobrych chłopaków, żeby mi to brali, żeby nie lecieli w kulki. To chyba bym lepiej na tym wyszedł niż na kurwa na tych lawetach, wam powiem szczerze. Grubo się nad tym zastanawiam. Ty, gościu, czy ty śpisz? Czy ty śpisz? Śpisz? Powiedz o tym. Nie, nie śpisz. No dobra, już nie śpisz, nie śpisz, no już. Już grzeczny, grzeczny, zdenerwowałeś się trochę, tak?
Stara Audi A8 właśnie wyjeżdżał gościu. Kurwa, kiedyś miałem taką starą A8 i kupiłem go od takiego gościa, dałem mu ksywę Żyd. Juda na niego mówiłem, bo był ciężkim Żydem. Dobra, nie jadę tam po korek. Ciężkim Żydem był, ale te Audi fajnie kupiłem na fajnych felach. Kurde, miało takie felgi, tylko że potem je rozwaliłem. Popękały mi te felgi, nie? Bo to pewnie jakieś Chińczyki były, ale kurwa, kozak były te fele. Nie znajdę zdjęcia chyba tego, ale bym wam pokazał. Z takimi rantami, no, petardy te felgi były. Fajne te Audi, kurwa, kupiłem sobie takie Audi. Ale mam tyle samochodów, macie tak, że macie samochody, które kiedyś mieliście, albo kiedyś marzyliście o nich, nie było was stać, a teraz one są stare i byście je chcieli. Mam kilka takich samochodów, które bym chciał. Ja na przykład tą starą A8 miałem ją kiedyś, ona była zajebista. Starą, czyli 2006. Starą siódemę, tylko nie 2006, jeszcze starszą. Tą 2002 rocznik, ale one się podobno strasznie psują. Też bym chciał. Mustanga, ale Mustang no to jeszcze trzyma cenę, ale też bym chciał, 5 litrów. Kurwa, mógłbym jeszcze wymieniać. I ale zapłacić za fury, kurde, jeszcze muszę ktoś się musi wyciągnąć, kurde. Przyjeżdża dzisiaj nowy chłopak z Kielc. Nie uwierzycie, a na niego będę mówił. Będę na niego mówił Kielce. Przyjeżdża Kielce i leci w kółko jedno. Nie gada głupot, że jest mistrzem kierownicy, jak niektórzy, tylko mówi weź se zobacz i sam zdecydujesz, co mi się podoba. Jeździł, także wie, o co chodzi, ale ma trochę przerwę. No i byłby 1 na 1, no to akurat by mi pasował. I w tym tygodniu jedzie Gliwice, Patryk, Sztokholm, właśnie Kielce i kurwa kto? Patryk, Sztokholm, Gliwice, Kielce. Aha, i Gdańsk, kurwa. I Gdańsk leci. Gdańsk leci lawetą Ślązaka. Bierze 3 sztuki i leci. Jadę na bazę. Jest tam góral, przywiózł mi przyczepkę. Pożyczyłem, ale jest mi potrzebna i musiał mi przywieźć.
Przyczepkę. Mam, a mówię 4 przyczepy, kto mi przyczepę podstawił, a zapomniałem, że mam 5 przyczep, nie? I dzwonię do Zenka zapytać się, która jest jego, ale chłopak pamięta rejestrację. Jest dobrze. O kurde. Co jest, gościu? Co jest, mój kumplu? Zaraz pochodzi se, co? Dobra? Nie ma lekko. Powiem wam teraz w sumie de facto, jak to się mówi ładnie, potrzebuję jeden samochód i mam znowu zestaw, no bo przyczepkę mam. Zawsze te 5 dyszek w kieszeni. Kilka godzin później, panowie, przyjechał kierowca z Kielc, jak wam mówiłem, ale zapomniałem, <laughs> że nie mam lawety na bazie. Jadę na bazę, a przecież kurwa nie mam tam lawety, nie? Ale dobra. Podjechałem do pana spodenki, wymieniacza części i jedzie za mną. Chłopak już jeździł, także zna temat. Wie, że Iveco jest piękną maszyną i się nigdy nie psuje. Tylko czasami się różne kontrolki świecą. Jadę obgadać teren, temat, wszystko. No i tyle, kurde. Zobaczymy, czy zda egzamin. Mówi chłopak, że na razie to tak chce sobie pyknąć, bo ma czas. A za miesiąc mógłby przyjść. No to niech idzie. Jeszcze przyjedzie Gdańsk. Gdańsk jedzie za godzinkę ma być. Jak chodzę do domu dzisiaj cały dzień, tam i z powrotem, tam i z powrotem. Zenka lawetą jedzie. Etola włączyłem. Etola mu podłączyłem. Kurde, numery dałem do chłopaków. Miejmy nadzieję, że będzie ok. Ale jak chłopak jeździł, to wiecie, to już jest łatwiej. Bo wie, gdzie są stacje, gdzie pauzy, co i jak, to już połowa sukcesu. No dobra, tak patrzę za nim, bo tutaj jest ciasno, ale zapomniałem, że idzie bez przyczepki, także na luzie. Kumplu, do tyłu cię dałem, gdzie jesteś? Pokaż no się, mały mój przyjacielu. Pokaż no mi się, mój pieski przyjacielu. Gdzie tam siedzisz? Kumpel. Ciapek. Ciapek.
Ej, gdzie tam znikłeś? Aha, tu leżysz. Biduluś leży, tak? Chodź do pancia już, chodź tu już, chodź, idziemy tu, chodź. No chodź, przyniosę ci, pomogę ci przejść, no. Oj, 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 to jest życie. Z tyłu cię pan dał, tak? Niedobry gościu cię dał z tyłu, tak? W porządku już? Już jesteś u siebie? Skoczył w traskę, co? W kółko byś zrobił, co? No wiem, powiedz no coś. Odezwij no się. No. Nic nie rozumiem. No. <laughs> Dobra, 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 wszystko kumam. Kielce, dałem ci ksywę Kielce, tak dla niepoznaki. Żeby nikt nie wiedział, kim jesteś, wiesz, o co chodzi? Poczekaj, poczekaj, ja muszę to kurwa sprawdzić, czy to jest to, chłopie. Tak jest, taka?
Nawet 19.
O!
Musimy.
Ręką kręcisz.
Idzie.
Mówię chłopakowi, żeby sobie wziął 13, on mówi, że 17, chłopie. Jak ja Michael klucze odkręcałem, to ty jeszcze firmy nie prowadziłeś, mi powiedział. Ale była 19 jedna. Będzie? No kurwa, pięknie. Jeszcze Gdańsk jedzie. Kogo to jest samochód? Aha, tu tego gościa. Dobra. Ogólnie baza jest fajna, wiesz, w zimę jest zaśnieżone, a jak stopnieje, to jest wszędzie błoto, także jest tu pierwsza liga, wiesz, i jest bardzo fajny właściciel, bo dzwoni do mnie tak 6 do 8 razy na tydzień, wiesz, także spoko. Back home. O kurde. Ależ mnie to zaskoczyło. Jeszcze tu muszę, panowie, raz podjechać. Dlatego, co jest, gościu? Dlatego, gdyż Gdańsk ma lawetę w innym miejscu i muszę go zawieźć po to, kurde. Jadę do domu. That's it. Jak to mawiał gościu.